Spławik ma dziś wywalone, ja chyba też. Wiem, że chcecie oddechnąć, ale pewne rzeczy trzeba załatwić od razu, więc lecimy z podziękowaniami. Punkt pierwszy. Dziękuję Mariuszowi Jogiemu Sum Sum i nie wiem jak jeszcze, bo nie wiem, pod jakimi pseudonimami występuje, ale to jest chłopak z Mińska, który kieruje się sercem wędkarskim i niesamowitą wiedzą. Mówisz, że byłeś na sumikach, przysyła ci info, że są zawody w sumiku i lecisz. Maniek, dzięki wielkie, zajebista impreza. Punkt drugi. Zarząd koła numer 13 w Mińsku, organizator imprezy na Pogorzeli z sumikami. Przyjęli jak swojego, mimo że z innego koła, chociaż okręg ten sam. Naprawdę zajebiaszcze towarzystwo. Panowie, szacun za to, co robicie. Robicie to na najwyższym poziomie. Punkt trzeci. Kobieta, która niewiele złowiła, ale mimo to uratowała honor ekipy, wróciła z pucharem i naprawdę stanęła na wysokości zadania. Punkt czwarty. Człowiek, który tam gdzieś właśnie gania mrówki, bo się wyroiły, czyli wojownik trzciny. Przez 5 godzin zawodów 4 przejęczał, jakoś doszedł do siebie, po czym w ostatniej godzinie prawie że wyłoił mi dupę. Wyszliśmy 1 do 1 po 5 sztuk, a to już była nasza taka domowa rywalizacja. 10. miejsce, jak na niego wykręcone pięknie. Nie wiem komu, ale dziękuję za pogodę. Wytrzymała do ostatniej minuty. Dolecieliśmy do domu sucho, czysto i ciepło. Dzięki. Podziękowania dla Robert M. I tutaj dalej nie mogę, bo RODO. Chłopaczyna był, chłopaczyna połowił coś tam, ale widzę tam potencjał kulinarny, bo idziemy obaj w kuchnię z sumikami i to jest ważne. Nie żeby to kopnąć nogą, wrzucić w krzaki, żeby sobie tam zdychało gdzieś, ale żeby coś z tego zrobić. Pozdrowionka wszystkim, trzymajcie się, łapta, łapta, nie siedź to w domu.